Był kiedyś taki film, to chyba w latach, nie wiem, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, doktor Jekyll i mister Hyde. I tak trochę parafrazując, to, to dzisiaj widzieliśmy taką Cracovię. Do przerwy kompletnie inny zespół zagubiony, po przerwie zespół grający składnie, prący do przodu, stwarzający sytuację. Trudno tak wytłumaczyć teraz na gorąco, z czego to wynikało, bo rzeczywiście na pierwszą połowę nie za bardzo żeśmy doszli, dojechali, wy-, wybiegli i tak dalej. Także mm, dobrze po przerwie zdołaliśmy się pozbierać, no ale mamy znowu tylko punkt i, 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 i to już robić takie trochę, ja bym powiedział, no nie wiem, dla Państwa podejrzewam też yy, i męczące, i denerwujące stale te dyskusje, że coś nie wyszło, czegoś brakuje, no ale, ale niestety mamy tylko punkt, nie jesteśmy z tego zadowoleni.
Dziękuję i proszę o pytanie. Proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze, Adrian Kawka, Polska Piłka dwadzieścia cztery net. Ja mam pytanie o Krzysztofa Piątka, bo tak zwracam uwagę na, na jego grę i zauważyłem, że dość często w sytuacjach, kiedy otrzymuje piłkę podczas kontrataków, schodzi z nią do środka, gdzie Krzysztof Piątek dryblerem nie jest, jest typowo szybkościowcem i czy nie powinien on jednak szukać dośrodkowań, szukać zbiegnięcia do końcowej linii? Dziękuję.
Znaczy, kto powinien szukać y, zbiegnięcia do, do końca?
Krzysztof Piątek.
No ale Krzysztof Piątek grał jako dziewiątka, więc wie pan, jeśli on by zbiegał do końcowej linii, to komu by wrzucał? Nie zdążyłby dojść do swojej piłki. No to jest napastnik, który powinien kończyć i on się trzy razy znalazł w idealnych sytuacjach, nie trafił co prawda głową. Natomiast wie pan, jak on będzie schodził jeszcze do końcowej linii, to ko-
Mówię o sytuacjach w kontrataku, kiedy ma, otrzymuje tę piłkę powiedzmy na trzydziestym czterdziestym metrze i
wie pan, no to zaraz rozmawiamy o sprawach takich trochę wirtualnych. No to jest napastnik, dziewiątka, która powinna żyć z podań i która powinna kończyć yy, nasze akcje. No. Jego grę tak widzimy. Oczywiście w sytuacji, jak gramy dwoma, jego rola trochę się zmienia. Natomiast w sytuacji, gdzie gramy jednym napastnikiem, no to trudno, żeby jeszcze Piątek schodził do linii końcowej, dośrodkowywał, w tym momencie nie za bardzo jest na kogo, więc wie pan, no ja myślę, że ja go tu będę bronił akurat. On miał trochę inne zadania.
Proszę.
Michał Knura, panie trenerze, ja o Damiana Dąbrowskiego chciałem zapytać, jak jego zdrowie wygląda i czy ta zmiana była właśnie podyktowana tym urazem.
Znaczy, prawda jest taka, że no nie wiem, no, najprawdopodobniej ja popełniłem błąd, bo jego trzeba było zmienić w momencie tego, co się wydarzyło, bo raz, że graliśmy dziesięć minut z dziesięciu, gdzie był szyty, założono mu sześć szwów, ale Damian po wejściu na boisko nie za bardzo, nie za bardzo chyba wiedział jeszcze, gdzie jest i, i co się dzieje.
Miał takie podanie właśnie potem.
No, no i między innymi e, to właśnie z tego wyniknęło, trzeba było tą zmianę zrobić, no ale, ale podjęliśmy rękawice, powiedział, że da radę, ale niestety w przerwie już trzeba było szybko reagować i, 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 i robić tą zmianę. No.
Proszę.
Ja chciałbym dopytać, ten uraz jego wygląda tak poważnie jak Mirosława Czowilo, czy jednak trochę lepiej sytuacja wygląda? Bo to też głowa, prawda?
No, pan już, niech pan nas nie straszy, no przecież no, to jest rozcięcie czoła, założonych ma sześć szwów, natomiast czy to będzie, czy to będzie jakieś tam lekkie wstrząśnienie mózgu, no trzeba jakieś tam badania oczywiście zrobić, bo to jest głowa, natomiast no mamy pecha, bo to już jest trzecia kontuzja, Malarczyk, Czowilo i Dąbrowski w jakimś tam krótkim upływie czasu, a my, my cały czas mamy kontuzje bokserskie.
Już
No.
Czy są jeszcze pytania do trenera? Proszę.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. W pięćdziesiątej którejś minucie, już nie pamiętam dokładnie której, rozmawiał pan z sędzią. Czy mogę wiedzieć o czym? O jakiej sytuacji, jaka sytuacja pana wkurzyła, albo o jakiej sytuacji chciał pan porozmawiać?
Rozmawialiśmy o gali Oscarów, o rozdaniu nagród. Wie pan, o czym ja rozmawiałem z sędzią, to już pan wybaczy, no ale to jest, to jest już, już nasza sprawa. Rozmowa była bardzo grzeczna, ale, ale niech pozostanie naszą tajemnicą.